No, leci film. Co powiesz?
Chcesz posłuchać A B C D?
Chcę.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now you know all A B C. Next time you sing with me.
Sing with me, sing with me.
A B C,
A B C, A B C. A powiedz, Zuziu, co oznaczają tamte znaki? Co oznaczają tamte znaki?
Można pieszo iść rowerkiem, jechać potem, ale ja jadę po tym.
A czemu ty jedziesz po tym?
Czemu?
No.
Bo ja jest... O!
Co?
Tu. Co?
Co to? Co to? Co to, co to? Hmm?
Teraz się rozeszły.
Te mrówki?
Nie, po prostu ją podzieliłam.
Podzieliłaś mrówkę?
Tak.
I się zrobiły dwie?
Nie. Jedna zabita, a druga żywa.
Mhm. No świetnie.
To jest mała. Mały dzidziuś.
Mhm.
Idziemy?
Idziemy dalej. Zuzia! Do mnie! Startuj! Zuza! Do mnie jedź! Do mnie! Dobra. Tak, i nogi do góry! Rozpędź się i nogi do góry! Rozpędź się! Rozpędź się! Teraz się rozpędź! Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie! O, to, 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 to. I nogi do góry! Rozpędź się i nogi do góry! Nogi do góry!
Filmik.
No, zrobiłem.
A to, co to, to?
Krzaczory.
Pokrzywa?
Nie.
Co to, co?
Takie krzaczory.
Mogę dotknąć?
Dotknij.
Nie, to chyba jest leśna malina.
Mhm. Dobra.